Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście znowu Opera. Ale tym razem pogadamy sobie trochę o Anthem, bo wyszło ostatnio, albo inaczej, pojawił się w końcu ostatnio stream, który poprowadzili deweloperzy i na którym dowiedzieliśmy się kilku ciekawych rzeczy. No, można powiedzieć, że taki dev stream dosłownie, nie? <laughs> Tak to się powinno nazywać. Anthem zmienia się bardzo mocno, czekamy na patch dwunastego marca, który ma zmienić bardzo, bardzo dużo rzeczy i o tym sobie teraz porozmawiamy, bo zapowiedziano nam kilka bardzo ciekawych zmian. dwunastego marca ma wyjść patch zmieniający yy, przede wszystkim crashe oraz wywalanie P S cztery. Wywalanie P S cztery w większości przypadków już zostaje zmienione, natomiast w przypadku yy, wszystkich takich crashy, które się do tej pory zdarzały, czyli dajmy na to wychodziliśmy z kuźni i chcieliśmy się przetransportować do, do, na platformę startową, bardzo często wywalało ludzi, przy ekranach wczytywania bardzo często wywalało ludzi. Dużo osób na to narzeka, gdzie mnie przez cały gameplay, jak widzieliście, może trzy razy wywaliło całą grę, ale się to zdarza. I wielu ludzi ma z tym problem, wielu ludzi na to narzeka i to zostanie też poprawione. Podobno bardzo dużo, gdzieś tam około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent rzeczy zostało w ten sposób poprawionych, jeżeli mówimy o wywalaniu. Pojawił się, pojawi się przycisk w zasadzie odpowiadający za wejście od razu do gry. Nie trzeba będzie przechodzi-, podchodzić do stanowiska pilota, czy podchodzić do konkretnego miejsca na platformie startowej, tylko po prostu będziemy mogli wcisnąć znowu, tak jak było w przypadku, gdy mieliśmy ze sobą swoich mm, drużynowych teammateów, czyli swoich znajomych gdzieś tam w drużynie, to tak samo możemy zrobić w momencie, kiedy gramy sami. To też mnie akurat, i teraz sobie rzeczywiście o tym przypominam, że dawało do myślenia, no bo dlaczegoż by nie, nie mieć jednego przycisku po to, żeby od razu wejść na mapę, tylko lecieć aż tam w trakcie kampanii, no to było rzeczywiście męczące, że męczące. Zmienią się zasady przyznawania losowych perków dla dropu, nie trafimy już obrażeń od shotgunów na karabinie na przykład, albo nie trafimy jakichś tam obrażeń, których w ogóle nie będziemy używać ze względu na to, jaka jest specyfikacja naszego ekwipunku, nie? Na tej zasadzie. I zdarzyło mi się na przedmiocie dla Storma trafić obrażenia od jadu bodajże? Coś w tym stylu, jakąś, jakąś taką dziw-, dziwną, dziwaczną zagwozdkę, której nie potrafiłem rozwiązać i nie widziałem tego na liście ekwipunku, żebym miał taki przedmiot uzyskać, z którego, z, gdzie z tego przedmiotu wcześniejszego będę miał jakieś profity. Także fajnie, że to zostanie poprawione, perki zostaną lepiej rozdysponowane, lepiej będą nam się trafiać, wszystkie zdolności ekwipunku już nie będą aż tak losowe i rozbite na wszystko, co tylko jest możliwe, tylko będą troszeczkę zmienione i będzie to bardziej zawężone, żebyśmy rzeczywiście trafiali coś, co częściej nam się przyda, niż nam się nie przyda, albo przynajmniej posłuży nam przez te dwie, trzy godziny, dopóki nie znajdziemy czegoś nowszego albo nie wytworzymy czegoś lepszego.
Powyżej trzydziestego poziomu zostaną zniwelowane wszelkie białe i zielone przedmioty. To jest bardzo ważna rzecz, bo w tym momencie grając na przykład G M jeden albo G M dwa, gdzie no umówmy się, nie chcielibyśmy trafić białego albo zielonego przedmiotu, bo nieważne jak one będą dobre, nie będą aż tak dobre, żeby przezwyciężyć epickie, mistrzowskie czy legendarne przedmioty, no nie? Także to wszystko zniknie po trzydziestym poziomie, bardzo fajnie, bo, bo dzięki temu zostanie zwiększona tak jakby ilość mistrzowskich, legendarnych i epickich rzeczy, które nam się trafią. Także miejcie to na uwadze. G M dwa oraz G M trzy zostaną poprawione pod względem lootu i jakości tego lootu, czyli ilości tego, ile dropów dostaniemy oraz jakości. Nie zostanie to zmienione dwunastego marca teoretycznie, ale pojawi się jako oddzielny patch, bo prawdopodobnie nie zdążą się z tym wyrobić. Jeżeli by się im udało, no to, to, to fajnie. Natomiast jeżeli nie, to nie spodziewajcie się tego, że dwunastego marca zostanie to wydane, ale przynajmniej tabelki lootu zostaną troszeczkę zmienione, bo w tym momencie mm, rzeczywiście w ciągu tam powiedzmy jednego dnia całego grania koło dwunastu legendarek w sumie możemy zarobić prawdopodobnie więcej, ale umówmy się, że tak dziesięć do dwunastu to jest taka, taka całkiem mocna średnia. Szybkość ruchu po wylądowaniu, po przegrzaniu czy uderzeniu w przeszkodę została zwiększona. Zostanie zwiększona. Szybciej odzyskujemy panowanie nad javelinem, bo do tej pory w momencie, kiedy rozpędziliśmy się i walnęliśmy w pierwszą lepszą ścianę, albo zagapiliśmy się, musieliśmy sprawdzić S M S-a, odpisać na coś, czy cokolwiek w tym stylu i gdzieś tam walnęliśmy albo się przegrzaliśmy, no to, to był pionowy spadek w dół, to jest raz, gdzie tego nie będzie, tylko będziemy jeszcze lecieć dalej pod pewnym kątem. Dwa, yy, po uderzeniu jeszcze był taki no dosyć długi stun, którego teraz nie będzie. Praktycznie od razu po upadku, czy to z jednej, czy drugiej przyczyny, będziemy mogli od razu wstać i biec, nawet czy używać ekwipunku, więc to już jest bardzo fajne. Usunięte zostało, zostanie bardzo dużo miejsc restrykcji odrodzeń, ponieważ wielu randomowych graczy nie podnosiło w misjach swoich teammateów z swojej drużyny, nie? I często można było się spotkać, że w randomowych misjach, które były za trudne dla niektórych graczy, a pomyśleli, że o nie, ja sobie dam radę, bo mam taki i taki poziom, czy cokolwiek takiego, gracze po prostu padali. My tego gdzieś tam nawet nie zauważyliśmy, padliśmy z nimi albo stało się tą sekunda po sekundzie, no i to jest koniec rozgrywki, no nie? Wiele takich misji, gdzie, wiele takich miejsc, gdzie była restrykcja odrodzeń, gdzie po prostu jest za duży młyn, żeby do kogoś podbiec i powiedzmy, my mamy mało życia, zanim nam się to zregeneruje, zabijemy ze dwóch przeciwników, żeby odzyskać trochę punktów życia i tak w kółko i w kółko. No potrwa to strasznie długo i dzięki temu zostało to usunięte, żeby gra była bardziej, zostanie to usunięte w zasadzie, żeby gra była dyn- bardziej dynamiczna bardziej, bardziej imersywna. I jeżeli chodzi o imersywność, zostanie zmniejszona ilość powiadomień na ekranie, by poprawić imersję. Do tej pory, kiedy mieliśmy wyłączenie serwerów na czas prac remontowych, czy, czy wprowadzenie patcha, czy coś takiego, dostawaliśmy dosłownie co pięć minut jakieś tam powiadomienie. To totalnie wnerwiało i aż człowiek miał ochotę wyjść z gry. Natomiast to też zostanie poprawione, więc bardzo fajnie. Zwrócono uwagę na freeplay. Poprawione zostaną w przyszłości oznaczenia wydarzeń, ich umiejscowienie, nagrody za te wydarzenia i bugi z nimi związane przede wszystkim, bo było sporo bugów, gdzie w momencie na przykład dołączania do misji innych graczy albo nas wywalało, albo respiliśmy się w ścianie, albo byliśmy pod koniec i nie dostawaliśmy żadnej nagrody, e, różne takie typ-, tego typu rzeczy. Poprawioni zostaną na pewno, jak oni się tam nazywają, no ci giganci w każdym razie, akurat nie pamiętam ich nazwy. Tytani. Tytani zostaną poprawieni i też będą troszeczkę, będzie troszeczkę to inaczej na nich oddziaływać. Na przykład w freeplayu do tej pory nie mogliśmy ich sprajmować, tym, po tym patchu dwunastego marca będzie się dało to zrobić. Czyli będziemy mogli nałożyć na nich jakiś efekt, który później zwiększy obrażenia przeciwko nim, nie? Nie tak bardzo, ale mimo wszystko zawsze to będzie jakiś dodatkowy bonus od obrażeń i przy okazji będziemy mogli się lepiej budować jakby pod polowanie na Tytana, bo do tej pory polowanie na Tytana opierało się głównie o to, żebyśmy mieli bardzo dobrą broń i bardzo dużo ekwipunku, który zwiększa obrażenia od broni, które mamy. Niekoniecznie od naszych umiejętności, bo precyzyjny strzał z, z dobrego shotguna, czy, czy dobrego karabinu zwiadowczego, czy snajperskiego, no potrafił załatwić dużo szybciej Tytana, nie? Różne takie rzeczy zostaną poprawione, jak na przykład umiejscowienie wydarzeń. Dajmy na to, że nie będzie takiej możliwości, że wszędzie będą pojawiać się, powiedzmy, Dominium, czy Skorpiony, czy cokolwiek takiego, tylko w konkretnych miejscach możemy spotkać Dominium, w konkretnych miejscach Skorpiony, w konkretnych miejscach Szramy, a nie tuż pod naszymi murami, nie? Więc to też będzie bardziej immersywne. Zostanie w przyszłości dodana strona ze statystykami, czyli suche tabelki. To, o czym mówiłem w momencie nagrywania, nie wiem, czy jeszcze, czy, czy ten film już wyszedł akurat, bo to gdzieś w trakcie gameplaya mówiłem, że brakuje mi jakiejś strony z tabelkami. Ile mam punktów życia, ile mam pancerza, ile te dwadzieścia procent mi to zwiększa i tak dalej. Czy warto jest się pchać w dwadzieścia procent tego, czy dziesięć procent tego, czy dwadzieścia procent tamtego, nie? Teraz będziemy mieli możliwość podejrzenia sobie takich statystyk, ale niekoniecznie już dwunastego marca, bo to jest dosyć duża strona i dosyć dużo straty-, statystyk, które trzeba jeszcze dopisać, a są rzeczy ważniejsze. No, umówmy się, wywalanie czy mijający się dźwięk, czy coś w tym stylu jest dużo gorsze, jeżeli chodzi o, o te bugi. I tak przy okazji tego bugi z dźwiękiem zostaną naprawione. Pewnie nie wszystkie, no bo umówmy się, że nie każdy da się złapać, ale bardzo dużo tych, który, których gracze, które gracze o-, oznaczają jakby w postach na forum i tak dalej, zostaną poprawione.
Mają specjalny jakby team do tego, żeby szukać tych bugów, także to jest bardzo dobre, bardzo na plus. Zwiększono, zwiększy się poziom mocy ulepszeń dla mm, umiejętności walki wręcz i super umiejętności, by zwiększyć ich możliwości na G M jeden, G M dwa i G M trzy. Na zasadzie, że do tej pory walki wręcz, jeżeli nie używaliśmy jako detonatora, no to tak naprawdę była beznadziejnie bezużyteczna i super umiejętności też bardzo słabo się skalowały, gdzie poziomy przeciwników skalowały się dużo wyżej i dużo lepiej skalowała się broń niż nasze umiejętności. To też zostanie poprawione. Zwiększono też poziom, zwiększą się, zwiększy się też poziom obrażeń, jakie mogą pochłonąć ściany i osłony. Czyli wszelkiego rodzaju ściana wiatru, na przykład u Sztorma, którą postawimy, będzie mogła pochłonąć większe, więcej obrażeń i lepiej się będzie skalować, dzięki czemu będziemy na G jeden, G dwa i G trzy mogli ich używać, bo tak naprawdę tego nikt nie używa w tym momencie. Um, Okej. I przede wszystkim zwiększą się podstawowe obrażenia broni typu Masterwork albo Legendary. Nie? Czyli epickie przedmioty zostają praktycznie takie same, natomiast w przypadku masterek i legendarek dostaniemy całkiem potężny buff do obrażeń i to jest na zasadzie, powiedzmy, umówmy się, bo z poziomu czterdzieści tam pięć do, do, do sześćdziesiąt jeden, więc to jest no, duży buff, duży, że duży. Nawet o, o pięćdziesiąt procent możemy zwiększyć sobie nasze obrażenia i to na zasadzie, że nie musimy dropnąć nowego ekwipunku, tylko w momencie, kiedy wejdziemy gry już spa-, do, do gry już spatchowanej, będziemy po prostu nasz ekwipunek mieli zupgrade'owany, nasze obrażenia od razu się zwiększą, więc tak naprawdę będziemy grali potężniejszymi, mm, javelinami już w momencie wyjścia patcha dwunastego marca. Mam nadzieję, że to zmieni troszeczkę kilku osobom podejście do gry. Ja was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście sobie zagrali sami w Anthem. Jeżeli już gracie, to mam nadzieję, że ekscytującym się dla was wyda to, co jeszcze dodatkowo zostanie poprawione dwunastego marca i ja niezmiernie będę oczekiwał tego, żeby już od razu wtedy nagrać dla was film, żebyśmy wiedzieli dokładnie co, jak i gdzie. Przejrzymy sobie wszystko, a do tej pory do zobaczenia w rozgrywce. Obyśmy się bawili jak najlepiej. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia wkrótce.